Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na denko. Jak już wysypuję się z torby, to już znaczy, że czas na denko. Więc przejdźmy od razu do produktów. Wylądowały w końcu tutaj te dwa tusze, ponieważ długo nie miałam nic na zastępstwo i mordowałam jeszcze je już na wykończeniu, ale w ostatnim filmiku właśnie robiłam Wam test super maskary, więc jak nie oglądaliście, to polecam. Ale te maskary też są świetne. Tej zresztą robiłam też test na żywo, więc jak coś, to Wam podlinkuję testy obu maskar. I to jest Maybelline The Falsies Push Up Angel. Bardzo fajna maskara i tą, którą bardzo, bardzo lubię, z Lovely Pump Up, bardzo znana, bardzo tania, więc obie mogę w sumie polecić. Następnie balsam z Aveeno. Bardzo byłam ciekawa tych balsamów, przede wszystkim przez to, że reklamuje je moja ulubiona aktorka Jennifer Aniston. I bardzo fajny balsam, taki delikatny, bardzo szybko się wchłania, super nawilża, do tego pompka, rewelacja. Z tej firmy miałam również takie mleczko do kąpieli dla Liama i też było świetne, więc wydaje mi się, że te ogólnie produkty są naprawdę fajne, nie najtańsze, ale zdarzają się często na promocjach. Moje ulubiony płyn do higieny intymnej z Ziai, zawsze je kupuję, tylko po prostu o różnych zapachach, wielkie, na długo starczają, tanie, więc one są zawsze dostępne w polskich sklepach. Zauważyłam, że jak się otwierał sklep, to nawet jak mieli 5 kosmetyków na krzyż, to te płyny zawsze były dostępne. O właśnie, tutaj mam, proszę, o to mleczko do kąpieli, o którym wspominałam, Liamowe. Również było z pompką, więc super w użyciu. Naprawdę świetne kosmetyki. I one właśnie też kupowałam, jak było na promocji, bo chyba normalnie kosztuje 6 funtów, a kupiłam za 3. Następnie tutaj świąteczne aromaty, czekolada pomarańcza, zimowe mydło z Ziai. Uwielbiam te zimowe wersje. Przepięknie pachniało, po prostu, no jak może czekolada i pomarańcza nie pachnieć pięknie. Tu więc tu będą takie resztki zimowych jeszcze zapachów. Tu też na właśnie zimę kupiłam z Bailey's in Harding Candy Apple, bardzo słodki, piękny zapach, do tego cudowna szata graficzna, więc miłe dla oka i dla nosa. Tutaj mam żel pod prysznic i wroszek kokosowy. Uwielbiam tą serię, to jest moja ulubiona seria. I cała była moja, bo Adam nie lubi kokosa, jak zawsze Wam to mówię, nie wiem po co. Ale <laughs> cały żel był mój. Mam jeszcze balsam, ale on już jeszcze czeka w kolejce. Tu miałam krem do stóp z Joanny, odświeżający, masło shea, bardzo fajny. Mi chyba się jeszcze nie zdarzyło, żeby jakiś krem do stóp się nie sprawdził. Tu ostatnio zużyłam takie serum, ono jest z Pestkami winogron, olejem z pestek winogron, <laughs> serum do włosów z The Body Shop. Bardzo fajne, zużyłam całe, bardzo ładnie wygładzało włosy. Tutaj tonik z The Body Shop Seaweed. To polecał mi właśnie ten tonik Ania Beauty Starlet i był bardzo fajny. Ogólnie chyba te toniki u mnie się sprawdzają, bo ja używałam wcześniej ten aloesowy i też był świetny. Bardzo fajne są te toniki, więc polecam. Tu mam dwie maseczki, te wiecie, znane owocowe. I jedno mam, tu jest owocowa, owoce goi i granat, a to jest cytrus i limonka. I wiecie co, myślałam, że to będzie super, a to tak średnio, bo to ja kupowałam taki zestaw i sama bym szczerze mówiąc cytrynowej nie wybrała, bo jakoś nie przypadam ogólnie za cytrynowymi rzeczami gdziekolwiek, ale w czymkolwiek znaczy się, ale muszę powiedzieć, że super mnie zaskoczyła, była rewelacyjna, była tak pięknie pachniała i w ogóle buzia była taka fajna, więc miłe zaskoczenie, a ta była znowu taka sobie, <laughs> więc no cóż. Mydełko, bardzo często kupujemy to z Palmolive, mleko i miód, bardzo je lubię, to są takie bardzo fajnie kremowe płatki z cienia, najlepsze płatki zaraz po primarkowych. Tu mam olejek dla Liama. Zostawiam pudełko, a nie buteleczkę, bo na pudełku jest po polsku napisane. Odżywczy olejek dla dzieci Himalaya. Tu jest wyciąg z indyjskiego żeńszenia, wyciąg z aloesu. Muszę powiedzieć, że oliwka była świetna. Pięknie w ogóle pachniała, pięknie i ten zapach utrzymywał się cały dzień, zwłaszcza na Liama włosach, więc świetny produkt, nigdy nie słyszałam wcześniej o tej firmie. Suchy szampon Batiste, czereśniowy, mój ulubiony, to mi mąż kupił, bo mi się skończył i miałam kilka takich dni, że zaspałam czy coś i nie miałam suchego szamponu i on pojechał na zakupy i stwierdził, że ten będzie najfajniejszy i to jest mój ulubiony zapach, więc rewela. Nie szampon, odżywka Repair and Protect. Bardzo lubię tą serię, to jest chyba moja ulubiona seria z Pantene. One są naprawdę świetne, włosy są przepiękne, zarówno szampon i odżywka właśnie z Pantene, to mogę polecić tą serię. Tu mam, widzę, dwie, trzy sole do kąpieli z Isany, lilia wodna i jaśmin. Tak, mój ulubiony zapach, więc tu mi robią zawsze moja siostra zapasy. Antyoksydacja skóry zmęczonej, pozbawionej blasku i wrażliwej, jagody acai, nawilżające mydło z balsamem pod prysznic do kąpieli z ziai. To był mój ulubieniec, rewelacyjna rzecz, przecudownie pachniała, super konsystencja.
Szkoda, że tutaj nigdzie nie jest dostępna. Chociaż może bym znalazła w jakichś internetowych może sklepach. Balsam do ciała Dove, też liamowy, bardzo je lubimy. Słyszałam, że to jest jakiś średni skład. Ja się na tych składach tak naprawdę do końca nie znam, ale on ma bardzo ładną skórę po tym i kupujemy mu raz na jakiś czas właśnie te balsamy, bo są świetne. Tak samo ten do kąpieli, takie mydełko. Tu mam mydełko do rąk z Palmolive z rybką. Czasami kupujemy też takie fajne. <laughs> Tu mam szampon tej Bani Agafi. Szampon z siadłem mleko na bazie korzenia z mydlnicy lekarskiej do włosów suchych i farbowanych. I szampon był bardzo fajny. Dostałam do spróbowania od mojej Magdy i naprawdę się świetnie sprawdził. Bardzo dobrze doczyszczał włosy. Super się sprawdzał po olejowaniu włosów. Dezodorant Niva, ten Invisible for Black and White. Chyba w kremie mi najbardziej pasuje. Teraz mam w sprayu i szczerze mówiąc chyba krem jest fajniejszy. Zwłaszcza, że jak na przykład rano się ubieram i jest mi po prostu zimno, to jeszcze używać sprayu to nie jest fajna <laughs> rzecz. Tutaj mam płyn micelarny lipowy Sylveco, był świetny. To udało mi się dostać, znaczy udało mi się, była akurat promocja w Natur Eco, on był za darmo przy zakupach, za jakichś tam zakupach. I świetnie się u mnie sprawdził, bardzo dobrze zmywał makijaż, więc bardzo chętnie do niego powrócę. Żel pod prysznic Original Source i szczerze mówiąc, on był taki różowy. Ja myślałam, że to jest ten mleko wanilia, mleko malina, przepraszam, mleko malina i on to jest mój ulubiony, a tu jest jakaś nowość i to jest Sweet Apple and Vanilla, słodkie jabłko i wanilia. Jeszcze fajniejszy, więc no pachniał wyśmienicie. Tu mam mój ulubiony szampon do blond włosów z Joanny. Rewelacja, jeżeli potrzebujecie coś, żeby, wiecie, niwelować żółte refleksy. On jest świetny, tylko trzeba uważać, bo wysusza głowę. Przez jakiś czas używałam go trochę chyba za długo, za często i za długo go zostawiałam i trochę wysuszył mi skórę głowy i rzuciło do normy, ale trzeba na niego uważać. Ale kolor jest przepiękny po nim, więc polecam. Tu patyczki z Bootsa, te safety dla dzieciaczka. I tutaj mam, a zostawiłam to tak, bo <laughs> chciałam Wam to pokazać. Zwykle maseczki, kurczę, raczej wyrzucam, jak są takie potrójne, bo to ciężko właśnie urwać. No widzicie, co ja tu kombinowałam. Pierwsza raz próbowałam Joskin właśnie, weekendowy zabieg japoński. I tutaj były trzy różne maski na noc, na piątek, sobotę, niedzielę niby. I wszystkie trzy były bardzo fajne i po prostu buzia była taka fajna, to jest świetne. Nie wiem, czy miałam chyba to jedno, czy dwie miałam. Już nie pamiętam, może jakieś drugie wyrzuciłam. Coś jeszcze miałam z Joskin, ale nie pamiętam. Ale to jest po prostu rewelacyjny produkt, więc polecam. Tu mam jeszcze dwie rzeczy z Z tych, te fajne maseczki, tylko tu jest jedna maseczka, drugi jest peeling. I wiecie co, obydwie miałam duże nadzieje. Tu jest biała czekolada, która nie pachniała jak biała czekolada, więc byłam zawiedziona. A tutaj mamy peeling Candy Floss, czyli wata cukrowa. I też nie pachniało jak wata cukrowa. Jako peeling to było fajne. Fajny był ten sam ten peeling, ale taka żelowa konsystencja, ale żeby to pachniało tak jak apetycznie wygląda, to niestety nie. Maska do włosów z Organic Shop, kolejny bubel. Już szampon się u mnie kompletnie sprawdził, i bo te produkty pojawiły się jakiś czas temu w Tesco. I tak się cieszyłam, ponieważ uwielbiam ich peelingi, a niestety szampon był do bani, a to jest jeszcze gorsze. Ja to zużyłam do golenia nóg, bo szkoda mi było wyrzucić cały produkt, ale był beznadziejny. Włosy to miałam takie tłuste i brzydkie. No, nie wiem. Peeling pełnoziarnisty, pomarańczowe masło, energia pomarańczy z Ziai, rewelacja, uwielbiam, cudnie pachnie, cudnie peelinguje. Nie jest najdroższy, więc super. Tu mam jeszcze dwa peelingi. Ultra wygładzający peeling drobnoziarnisty z Lirene. Świetne, zostawiłam Wam, żeby pokazać, bo są bardzo, bardzo fajne, polecam. Tu zużyłam jeszcze podkład z Maybelline Fit Me, Matte and Poreless. Bardzo fajny podkład. <laughs> Zastanawiam się, co to jest. Bardzo fajny podkład. Mogę Wam go polecić. Ja miałam w kolorze 120. Zużyłam serum do twarzy z Biolaven Organic, przeciwzmarszczkowy, olej z pestek winogron i olejek lawendowy. Świetny. Myślałam, że nie będzie fajny, bo nie lubię lawendy, ale był naprawdę, naprawdę fajny. Więc to jest chyba pierwszy olejek, jaki używałam do twarzy w ogóle i na takie serum i zakochałam się po prostu. Tutaj mam maskarę do brwi z Maybelline. Widzicie, bardzo <laughs> lubię firmę Maybelline, właśnie wspominałam w tym teście. I rzeczywiście trochę tu rzeczy mam. I to jest Brow Precise i to jest taka, która miała takie, wiecie, włoski, żeby one były wypełnione ładnie. I teoretycznie jest jeszcze sporo, ale ona się tak nazbierała tutaj, że brzydko to można sobie naprawdę brzydko zrobić te brwi, bo za dużo tego zostaje i już nie mam pomysłu, jak to zrobić, więc po prostu dziękuję, a kupiłam sobie kolejną maskarę. I tu mam jeszcze eyeliner, to jest z Rimmel Glam Eyes Professional Liquid Liner i był taki sobie, taki malował, ale jakoś tam specjalnie mi nie podeszła ta Wiecie, ta końcóweczka i nie kupię go raczej. Ten, co mam, jest fajniejszy, mam teraz z Eveline. I ostatnia rzecz to jest jajeczko EOS truskawkowe. Ja je bardzo lubię, mi się sprawdzają, nie mam jakichś super problemów z ustami, pięknie pachną. Teraz mam ogórkowe, które też jest bardzo fajne, więc ja je bardzo akurat lubię, a mój syn uwielbia się nimi bawić. No i to tyle. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do końca. Dajcie znać, kto wytrzymał do końca i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!